Już niedługo w porcie lotniczym Lublin w Świdniku rozpoczyna się sezon letni. Pod koniec marca szykują się zmiany w tabeli lotów. Wszyscy przewoźnicy na wszystkich trasach zwiększają częstotliwość lotów.
Do Londynu będziemy mogli polecieć pięć razy w tygodniu na lotnisko Luton, na lotnisko Stansted cztery razy w tygodniu, a dotychczas było trzy razy w tygodniu i trzy razy do Luton. Do Oslo zwiększa częstotliwość Wizz Air na pięć razy w tygodniu. Zwiększa częstotliwość lotów również do Frankfurtu przewoźnik Lufthansa. Trzy razy w tygodniu będzie można do tego hubu polecieć. I pojawia się nowe połączenie. W maju do Szwecji polecimy trzy razy w tygodniu. I to i na koniec wiadomość, która ucieszy wielu, Ryanair przywraca połączenie z Dublinem od października. W systemach rezerwacyjnych już można kupować bilety.
W okresie wakacyjnym będą odbywały się również rejsy czarterowe, między innymi do Grecji czy Turcji. W związku z atakami terrorystycznymi najprawdopodobniej zawieszone będą loty do Tunezji.
Sezon czarterowy, wakacyjny również w tym roku będzie możliwy z wylotem z naszego lotniska. Będzie już dwa tygodnie wcześniej niż w ubiegłym roku, bo od piętnastego czerwca pierwsze loty, oferta dostępna w biurach podróży.